Tutaj, proszę Państwa, mamy kolejną sytuację, już lepszą. Nie wszystkie pąki wybiły, ale te, które przeżyły, wyrosły i roślina nie ma chęci w tej chwili do wypuszczania pędów z uśpionych pąków, to znaczy, że bilans energetyczny jest jej korzystny. Te pędy silnie rosną i tutaj możemy przyjąć taki model postępowania. Mamy również dwa pnie wytworzone, ale te pnie zaczęły wypuszczać liczne pędy. Zresztą to jest tendencja normalna, że roślina właśnie w trakcie wytwarzania pni w którymś roku bardzo chętnie z tych wszystkich pąków wypuszcza pędy. I tu powinniśmy możliwie szybko usuwać te pędy. W tej sytuacji, kiedy roślina nie cierpi jakoś nadmiernie od, z powodu braku liści, te pędy tutaj na, na dole możemy usunąć, czyli oczyścić pień właśnie z tych pędów. Natomiast te pędy, które tutaj wyrastają z wysokości tego drutu, spokojnie będą właśnie tworzyły później konstrukcję zasadniczą tej rośliny. Być może zastąpią te pędy boczne, jeżeli one jakoś słabo będą rosły, ale jeżeli nie, to tutaj zobaczcie Państwo, w mniej więcej odległości trzydziestu centymetrów pojawiają się latorośle, które później mogą właśnie stać się tymi miejscami, z których rok rocznie będą wyrastały silne latorośle. Będzie można te latorośle przyginać do drutu w lewo czy w prawo, bo idea jest taka właśnie, że wytwarzamy dwa pnie, z tych dwóch pni ramiona idą jedno w prawo, drugie w lewo wzdłuż centralnego drutu i potem z tych ramion właśnie w odległościach około trzydziestu centymetrów jedno od drugiego wyrastają latorośle, które przyginamy w jedną i w drugą stronę w poprzek rzędu, mocując do drutów. To jest taki idealny model, do którego dążymy. W związku z tym w tym naszym przykładzie możemy w tym momencie oczyścić jedynie pień z tych wyrastających latorośli. Oczywiście najlepiej jest to zrobić jak najwcześniej, ale ryzyko wystąpienia przymrozków jest u nas do połowy maja, więc obcinanie tych pędów wcześniej stanowi pewne ryzyko, że jeżeli przymrozki przyjdą, no to roślina będzie dodatkowo osłabiona. W przypadku tutaj silnych pędów, proszę Państwa, usuwanie ich nie powinno polegać na wyłamywaniu, gdyż powstanie zbyt duża rana w pozostałym pniu. Te pędy najlepiej sekatorem odciąć u nasady. I kolejne pędy u dołu także możemy usuwać. I tak oczyszczony pień będzie grubiał oczywiście wraz z upływem lat. W kolejnym roku roślina już nie powinna mieć tendencji wypuszczania latorośli z pnia, ale jeżeli one się pojawią, trzeba je znów usunąć. Tak samo jeżeli w ciągu lata pojawią się ewentualnie jakieś kolejne latorośle, też możliwie szybko wtedy, jak tylko się pojawią, należałoby je usunąć. Natomiast te pędy, które wyrastają tutaj z góry, one będą tworzyły później konstrukcję tej rośliny w, w kolejnych latach. Być może, że ta latorośl urośnie, W ciągu roku można będzie ją przygiąć na boki. Kolejne nasze podejście do tej rośliny będzie polegało na tym, że będziemy właśnie zajmowali się tymi silnymi latoroślami, które trzeba przymocować, żeby nie zaczęły się owijać wokół siebie czy w miejscach niewskazanych, tylko rosły tak, jak akurat my byśmy tego sobie życzyli.